Pokręcone we wszystkie możliwe strony. Zrobili im zdjęcie i podpisali w bardzo specyficzny sposób. Czy oni mogli szkodzić Niemcom w ten sposób? Można sobie z nich było tak właśnie kpić. Włodzimierz Kołaczkiewicz był wyższy ode mnie, o czym ja nie wiedziałem. Jak chodził, to był taki, zgarbiony do ziemi. I tam któregoś dnia jego tam koledzy mówią: Włodek, pokaż panu Leszkowi, jak ty wyglądasz. On mówi, po co to boli? No ale pokaż, wstań. I on nagle stanął koło mnie, a patrzę, to jest taki człowiek. I on za chwilę wraca do tego punktu wyjściowego. I się pytam, o co chodzi. A chcieliśmy panu zobaczyć, jak jego potraktowali. On wisiał za nogi w więzieniu w Kielcach, przywiązany łańcuchem i prętem metalowym tłukli go po kręgosłupie. Dlatego tak wyglądał. I później na tych uroczystościach tak właśnie stał. I podpis, czy oni mogli szkodzić Niemcom, był bardzo atrakcyjny, bardzo nośny, no bo taki człowiek nie mógł szkodzić Niemcom, oczywiście, ale przedtem szkodził.
Jeśli chodzi o Kołacińskiego, zapraszam na badania. Można zacząć od charakterystyki sporządzonej przez funkcjonariuszy SB, natomiast to jest punkt wyjścia, później można w Kielcach oczywiście, w archiwum IPN w Kielcach, także zapraszam, można spróbować.
Gdzie są materiały?
Oczywiście ciężka interpretacja, ale jest i na tyle już wydawnictw metodologicznych, że zresztą znamy się z Krzysztofem ze studiów, więc myślę, że Krzysztof sobie z tym aż tak źle nie poradzi, więc zapraszam. Proszę Państwa, następne pytanie.
Ja mam jeszcze a propos kręgu właśnie Żbika. Chodzi mi o postać z oddziału Żbika, słynnego porucznika Harry'ego Tuleta. On rozkochał, wiadomo, wiele kobiet w rejonie Włoszczowy i Oleśny, tak?
Wiele kobiet. Był bardzo atrakcyjny.
I czy to jest prawda,
Mam jego karteczki, które wysyłał do narzeczonej. Harry kochać bajdzio.
że po prostu ślad po nim zaginął? Bo pan kiedyś wspominał o tym.
Nie, nie. Nie,
Czy dalsze jego losy są znane?
okazuje się, że nie. To znaczy było tak, że ślad po nim się urwał, jak brygada doszła na zachód.
Jeszcze jedno.
On oczywiście poszedł do Brytyjczyków, czyli do swoich i w sumie jakichś tam kontaktów bliższych, przynajmniej po kilku pierwszych latach nie utrzymywał. Nawet była później taka wersja, że to była postać nieprawdziwa, że on nie istniał, nie ma go w rejestrach Ministerstwa Wojny Wielkiej Brytanii. Okazuje się, że jest. On wyemigrował do Stanów Zjednoczonych. Jego wnuczek się odezwał. Teraz czekam na informację, co z nim było dalej, kiedy zmarł, ale już zaczyna być postacią nie tylko ze zdjęcia, nie tylko z dokumentów i z tych karteczek Harry kochać bajdzio. <coughs> Tak polskim dziewczynom zostawiał takie liściki miłosne.
No ale przecież Żbik by nie konfabulował, nie? W swojej książce.
Ale to wszystko jest, zawsze można podkoloryzować.
Ale one też go kochały, one też go kochały.
Okazuje się, kochały i to te panie, które mi przekazywały te karteczki, to prosiły tylko jedno.
Ja jeszcze jedno tylko...
Panie, dopóki ja żyję, to to nie może wyjść na zewnątrz. Ja tego oczywiście nie wypuszczę, no bo to są sprawy osobiste.
I
Ale widać było po kilkudziesięciu latach, że to była siła.
I jeszcze jedno pytanie też w kręgu Żbika. Chodzi mi o wypadek jego już w Polsce. Czy to, bo słyszałem takie głosy, nie wiem, czy to jest możliwe, że to były czasy tych słynnych ciężarówek z gruzem. Czy coś jest, czy to był faktycznie normalny wypadek?
Nie, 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 to ma pan jakieś informacje błędne. On przylatując po raz pierwszy do kraju był zagrożony. Rzeczywiście, gwardziści ludowi, Armia Ludowa wydali oświadczenie, że go zlikwidują, jak tylko wyląduje. Stała się rzecz niezwykła, bo ja wtedy też byłem na lotnisku na Okęciu, czekaliśmy na jego przylot, byli jego partyzanci i co chwila któryś z nich podchodził, pukał mnie, mówi, nie damy dowódcy. No ale co zrobicie? No nie damy. Ja mówię, no ale co zrobicie? On tak ucłany mówi, gnata ma. Ja mówię, jak to gnata? No tak, mówi. Ja mówię, to jest sprawny? A co? Mówi, przeładował, pokazał, naboje są. Ja patrzę, drugi tam kiwa, trzeci, rozstawili się pod... Wtedy nie było takiej kontroli, teraz oczywiście by nie weszli. Wszyscy uzbrojeni. Powiedzieli, że życie oddadzą, ale wodza nie dadzą zlikwidować. Żbik nie miał wypadku w Polsce. To był wypadek samochodowy, prawdziwy, nie fingowany, w Stanach Zjednoczonych. On jechał z żoną. Dzięki temu, że samochody amerykańskie są duże, masywne, człowiek, który był bardzo wiekowy, jechał z naprzeciwka, zasłabł, samochód poszedł na pas i uderzył w samochód. To było czołowe zderzenie. W Polsce ani on, ani jego żona by nie przeżyli. Chociaż już Żbik po tym już nie był sobą. To już był człowiek bardzo osłabiony fizycznie. Żona przeżyła w lepszej formie, żyje do dziś w Stanach, była uczestniczka Powstania Warszawskiego, pani Krystyna Kołacińska. Niezwykłe małżeństwo, niezwykli ludzie, cały majątek, trudno mówić o majątku, ciężko pracował fizycznie, przeznaczał na pomoc dla kraju, na pomoc dla potrzebujących. Nie zostawił praktycznie nic. Ona często mówiła, Władek, a co będziemy jeść? A on mówił, no ale przecież my się już najedliśmy. To był tego typu charakter. Nie bandzior, nie jakiś zdrajca. On nad tylko jedną rzeczą bolał. Raz go widziałem płaczącego, jak pokazałem mu jakąś książkę utrwalaczy władzy ludowej, nie pamiętam w tej chwili, i tam było napisane, że ten bandyta Żbik to chodził po terenie i bił nauczycielki za to, że uczyły języka polskiego w konspiracji. I on się wtedy rozpłakał. Mówi, zdrajcą mogę być, bandytą, faszystą mogę być, ale ja pierwszy w mojej rodzinie, gdzie cała rodzina się składała, który ukończył gimnazjum, jedyny, bo cała reszta była za biedna, ja chodziłem boso do szkoły. Ja bym bił nauczycieli za to, że uczą języka polskiego i stary człowiek się rozpłakał w tym momencie. Tak jak zawsze był twardy, to w tym momencie tego nie wytrzymał. To też jest jakiś rys osobowości.
Proszę bardzo. Kto z Państwa chciałby zadać pytanie?
Ja chciałem spytać, czy panowie spotkaliście się już z informacją, iż w lubelskim IPN-ie pan Sobieraj zakwestionował słuszność nazwania ulicy od imienia pana pułkownika Zbzdanowicza. Jak to panowie skomentujecie?
Jednym zdaniem człowiek się po prostu wygłupił. Nie wiedział, co robi i o czym. Major Zdanowicz nigdy nie był zdegradowany, nigdy nie był osądzony, nigdy nie był dezerterem. Cała sprawa jest jasna od początku do końca. Są i w jego sprawie wnioski generała Kopańskiego, szefa sztabu, wodza naczelnego. Jest jego sprawa w drugim korpusie, został ze wszystkiego oczyszczony. On przeszedł z Armii Krajowej jako zrzutek, jako cichociemny do Narodowych Sił Zbrojnych, dlatego że przez kilka miesięcy nie miał żadnego przydziału. To był człowiek czynu, on się rwał do pracy, a jego posadzili za biurkiem. On to uzgadniał ze swoimi kolegami, z majorem Kontrymem, z innymi. Uzgodnił to z pułkownikiem Oziewiczem, pod którego komendę przeszedł, i z innymi. I ta sprawa miała być załatwiona na szczeblu dowództwa NSZ-u i Komendy Głównej AK. I tak miało być po scaleniu, pewnie by było, nikt by do niego nie miał pretensji. Dezercja jest wtedy, jak człowiek ucieka z organizacji i nic nie robi, a nie daj Boże przychodzi na drugą stronę. Ale on cały czas walczy. Jego zgrupowanie na Lubelszczyźnie odpowiada wielkością, siłą, zasięgiem działania i osiągnięciami zgrupowaniu Hieronima Dekutowskiego, Zapory, też cichociemnego. Oni świetnie ze sobą współpracowali. Wykonali wiele wspólnych akcji przeciwko Niemcom. Jest znowu charakterystyczna rzecz. W maju 1944 roku, już po sprawie Owczarni, gdzie na początku maja 1944 roku Armia Ludowa wymordowała oddział akowski oczekujący na zrzut kapitana Mieczysława Zielińskiego, pseudonim Krych, Moczar. Jest meldunek, odnalazł się, nadania przez miejscową siatkę komunistyczną, że tu reakcyjni siedzą w lesie, czatują, jest możliwość ich zrobienia, bo się niezbyt pilnują. Rzeczywiście przyszedł bandycki oddział cienia Bolesława Kowalskiego, czyli Kaźmiruka, i konfrontacja z akowcami. No, wy Polacy, my Polacy, przecież nie będziemy do siebie strzelać, to opuszczamy broń. Akowcy opuścili, a komuna ich w tym momencie rozwaliła. Wszystkich rannych, w tym kobiety, łączniczki, zatłukli kolbami, zatłukli bagnetami, wybili co do jednego. I w tym momencie zapadła decyzja. Zastępca szefa sztabu Komendy Okręgu Lubelskiego Narodowych Sił Zbrojnych nawiązał kontakty z Zaporą i wyznaczył zgrupowanie majora Zęba do wspólnej akcji pościgowej przeciwko cieniowi. Do tej akcji by doszło i ta akcja byłaby wykonana. I prawdopodobnie dziesiątki, jeśli nie setki istnień ludzkich byłyby uratowane. Ale zabronił przeprowadzania tej akcji szef sztabu Okręgu Lublin AK, podpułkownik Franciszek Żak, pseudonim Wir.
Dostał komendant Okręgu Lubelskiego NSZ następujące pismo. Zabraniam wszelkiej akcji w stosunku do oddziałów PPR, nawet w stosunku do oddziałów cieni. W lipcu 1944 roku dramat był jeszcze większy. Cień wymordował dużo większe zgrupowanie akowskie. Napadł ich we śnie, 40 kilka osób zostało zamordowanych. Czym to było spowodowane? Nie jakąś tam szczególną ochroną komunistów, ale ci wyżsi dowódcy Armii Krajowej stali na stanowisku. Po wojnie zdobędziemy władzę, postawimy komunę przed sądem. Nie będziemy teraz robić akcji przeciwko nim, jest na to za wcześnie. Podpułkownik Żak został aresztowany, przeszedł bardzo krótkie śledztwo, niezbyt intensywne, pogodził się z nową rzeczywistością, wyszedł, wszedł w skład komisji likwidacyjnej byłej AK, wydawał odezwy ujawnieniowe i tym podobne, przeszedł na drugą stronę. Dzięki temu, że ratował cienia, prawdopodobnie uratował życie, nie wiedząc o tym, bo przypuszczam, że to była jedna z zasług, którą komuniści wzięli pod uwagę. Ale NSZ stał konsekwentnie na stanowisku, że przed przyjściem Armii Czerwonej, jeśli nie zrobimy porządku, to oni po wejściu zrobią z nami. Nie znali dokumentów kontrwywiadu Komendy Głównej AK, ale stanowisko kontrwywiadu było jednoznaczne. Jest taki wielki, obszerny dokument z marca 1944 roku, gdzie Komenda Główna AK, czyli kontrwywiad Komendy Głównej, stwierdza niebezpieczeństwo ze strony Niemców, niemieckiej agentury jest mniejsze niż ze strony komunistów. Niemcy są siłą odchodzącą, nie weszli tak głęboko w nasze struktury, nie mają wejścia w społeczeństwo polskie, a komuna ma wejście miękkie, są często nawet rodzinne zaszłości i wiedzą o nas wystarczająco dużo, żeby w momencie wejścia Armii Czerwonej albo tuż przed zacząć nas likwidować. I to rzeczywiście robili. Ale to stanowisko kontrwywiadu nie zostało wzięte pod uwagę, bo tam jest wniosek, że przystąpić do chirurgicznego cięcia, wyciąć komunę na tym szczeblu dowódczym w jak największym zakresie, bo inaczej oni to zrobią z nami. Rzeczywiście zrobili. Rzecz taka bardzo charakterystyczna i ciekawa. Gwardia Armia Ludowa nie miała wywiadu. W ogóle. Wywiad antyniemiecki u nich nie istniał. Ale w ogóle istniał. Wywiad oznaczony kryptonimem P. Polski. Rozpracowywanie polskich organizacji niepodległościowych, rozpracowywanie osób funkcyjnych i wydawanie ich do gestapo. Masowe, nie pojedyncze przypadki. Masowe. Argumentowali to w ten sposób. Jak przyjdą nasi, jak przyjdzie Armia Czerwona, to teren będzie już oczyszczony. I w kręgu ich zainteresowań była najwyższa kadra dowódcza obu organizacji niepodległościowych, AK i NSZ. Jeśli chodzi o AK, osiągnięcia mieli straszne. Bardzo wielu wyższych oficerów straciło w ten sposób życie, wydani listami anonimowymi. Gdyby przystąpiono do tego oczyszczenia, bo komuna była rozpracowana, było o nich wiadomo dużo. Być może te straty byłyby mniejsze i później w powstaniu antykomunistycznym tej kadry byłoby więcej, ale zabrakło.
Jest to także jedyna organizacja na ziemiach Polski konspiracyjna, czyli PPR i Armia Ludowa, która wykonała wspólną akcję z wywiadem NKWD, z Gestapo i Sicherheitsdienst w Warszawie na ulicy Poznańskiej w lutym 1944 roku. Wspólna akcja, rzecz absurdalna, przeciwko lokalowi delegatury rządu na kraj. Zamordowali 7 funkcjonariuszy delegatury, przejęli archiwum. Niemcy wzięli część antyniemiecką, komuniści wzięli część swoją. Wkrótce po tym Marian Spychalski, późniejszy naczelny wódz Ludowego Wojska Polskiego, wtedy szef tego wywiadu komunistycznego, wyleciał razem z tą dokumentacją do Moskwy. Później przez całe lata śledztwa. Skąd niepodległościowcy wiedzieli o nas, co wiedzieli, kto w naszych szeregach był informatorem, bo byli i w dalszym ciągu czyścili teren przez kilkanaście lat powojennych. Dochodzili w tych śledztwach do tego, kto pracował przeciwko nim. A główne oskarżenia przeciwko AK, później już tylko przeciwko NSZ, pochodzą właśnie stąd, od komuny. I Władysław Gomułka w swoich wspomnieniach wydanych w 1994 roku przyznał, że cały czas pisaliśmy, że polska reakcja współpracuje z Niemcami, że wydają nas do Gestapo. Stwierdzam, że nic takiego nie miało miejsca. Przyznał, że to jest nieprawda. Nie dopisał następnej części. A co robiliśmy my? Ale to wiemy z tego, co się zachowało. Współpracowali i to na dużą skalę. Już kończąc chyba wątek, żeby już same pytania zostawić, ja za dużo mówię, chcę pokazać podejście do tych ludzi. Gdzie? Na emigracji, już po zakończeniu wojny. Oficer Komendy Powiatu nr 5 w okręgu Warszawa, porucznik Bolesław Stańczyk, pseudonim Ksen, w NSZ Leon Lęcki, w momencie wybuchu Powstania Warszawskiego przyłącza się do zgrupowań akowskich. Jest na Starym Mieście dowódcą w dowództwie zgrupowań Zośki Parasola, później jest w Brodzie 53, to są resztki Zośki Parasola na Powiślu, zastępcą dowódcy tych resztek tego zgrupowania. Oficer, który doprowadził do wyjścia żołnierzy AK ze Starówki górą, nie kanałami, przeprowadził ich przez ogród Saski. Ludzie, którzy znali język niemiecki, szli na czele. Oczywiście wszyscy byli brudni, wszyscy byli zarośnięci, nie znali haseł. Na sprawdzanie wartowników niemieckich odpowiadali obelżywie, że schodzą dosłownie z placówek, w tej chwili zmęczeni, haseł nie znają, nikt do nich nie dotarł, idą odpoczywać, zostali przepuszczeni.
Został odznaczony Krzyżem Walecznych, dostał awans z podporucznika na porucznika w powstaniu, był dwukrotnie ranny w powstaniu. I co się dzieje? Później trafia do obozów. W 1946 roku jest w Wielkiej Brytanii, w Londynie. Jest komisja weryfikacyjna AK. I tak jak w powstaniu nie było potrzeba szczegółowo zeznawać, gdzie byłem wcześniej, co robiłem, w jakiej organizacji. Wszyscy byli przydatni. Każdy, kto nadawał się do walki, brał w niej udział, był cenny. Tam zaczyna być coś w rodzaju śledztwa. Gdzie byłeś, co robiłeś, jakie pełniłeś funkcje? On się oczywiście przyznaje. Byłem w Narodowych Siłach Zbrojnych. W dodatku w tej części niescalonej z AK. I co się dzieje? Odebrano mu awans oficerski. Został potraktowany w ten właśnie sposób. On później w Stanach był człowiekiem nie takim zwykłym, przeciętnym, człowiek wybitnie zdolny, konstruktor nietypowych konstrukcji stalowych, przemysłowych w Stanach na skalę całego państwa, nie jakiegoś małego przedsiębiorstwa. Ja z nim nie miałem kontaktu osobistego. On często tylko do mnie dzwonił, wymienialiśmy listy, tą całą swoją sytuację mi przedstawił. Mówi, proszę pana, no, ja pieniądze mam, pozycję zawodową mam, mam piękną rodzinę, dzieci, wnuki, a niczego nie potrzebuję, ale jakby pan tak mógł gdzieś się dowiedzieć, sprawdzić, dlaczego oni mi ten awans zabrali? Dali mi w powstaniu, a po powstaniu mi zabrali. Ja nie byłem w stanie odpowiedzieć, nie wiem do dziś, jak można było tak człowieka potraktować. Zabrać mu awans tylko dlatego, że był nie w naszej organizacji. Stopnie Armii Ludowej w powstaniu zostały uznane. Uzurpatorów. Przecież ludzie nie mieli ani szkół oficerskich, podchorążówek, nie mieli żadnych normalnych nominacji, a byli uznani. Generał Komorowski-Bór dwóch pseudooficerów Armii Ludowej odznaczył krzyżami Virtuti Militari. NSZ-owców potraktowano w ten sposób. Dlaczego? Nie wiem.
Dodam, proszę Państwa, taki wątek lokalny, to już była wzmiankowana sprawa zbrodni w Owczarni na Lubelszczyźnie. Znany Państwu zapewne już komendant Zagończyk, porucznik Franciszek Jaskulski, który wywodził się z tamtego właśnie terenu, z powiatu puławskiego. Ze swoim oddziałem była koncentracja kilku działów akowskich, żeby uderzyć na oddział cienia, ale ten rozkaz został odwołany. Także Zagończyk także miał i tego typu sytuacje związane ze zwalczaniem podziemia komunistycznego. Następne pytanie, czy już powoli zmierzamy do końca?
Ja powoli muszę zmierzać do końca, czyli do pociągu.
Tak? Tak.
Chcę się tylko pochwalić, że... O, jeszcze jest pytanie, proszę.
Proszę bardzo.
Ja nie chciałam zadać pytania, tylko chciałam podziękować w imieniu Okręgu Świętokrzyskiego Związku Żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych. Chciałam bardzo serdecznie podziękować.
Chyba sam się do takiej organizacji zapiszę.
Tak, chciałam serdecznie podziękować delegaturze Kieleckiej Instytutu Pamięci Narodowej oraz panu Leszkowi za zorganizowanie dzisiejszego spotkania. Cieszymy się bardzo, że po wielu latach, kilkudziesięciu latach tej komunistycznej propagandy instytucje publiczne Zaczęły interesować się tematyką Narodowych Sił Zbrojnych. Tydzień temu była konferencja w Archiwum Państwowym, dzisiaj mamy konferencję w Instytucie Pamięci Narodowej, także składamy serdeczne podziękowania i cieszymy się bardzo. I mam również tutaj, korzystając z okazji, prośbę do Państwa. Na terenie Kielc działa Okręg Świętokrzyski Związku Żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych, który skupia w swoich szeregach zarówno żyjących do dnia dzisiejszego kombatantów, jak również osoby młode, które pasjonują się historią Narodowych Sił Zbrojnych. Dążymy do tego, aby te ideały, za które żołnierze NSZ-u umierali, dla których żyli, żeby one się krzewiły do dnia dzisiejszego. Także jeżeli ktoś z Państwa, tutaj zwłaszcza te słowa kieruję do młodych osób, chciałby działać w naszym okręgu świętokrzyskim, brać udział w szkoleniach takich formacyjnych, które formują nasze polskie, katolickie charaktery, brać udział w szkoleniach paramilitarnych, organizować uroczystości na terenie całego kraju. Za miesiąc wyjeżdżamy do Holiszowa, do Czech, tam gdzie brygada oswobodziła obóz koncentracyjny. Już od 2 lat w Czechach organizowane są duże uroczystości, również w tym roku jedziemy. Także jeżeli Państwo chcieliby działać z nami i dążyć do tego, żeby te ideały NSZ-u do dnia dzisiejszego funkcjonowały w polskich sercach, to zapraszamy serdecznie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy pani naczelnik?
To ja już
Proszę bardzo.
rozpoczęłam to i zakończę. Proszę Państwa, ogromnie Państwu dziękuję za przybycie, ale myślę, że szczególnie dziękuję panu Leszkowi Żebrowskiemu, panu doktorowi Ryszardowi Śmietance-Kruszelnickiemu. Myślę, że to było szalenie interesujące spotkanie. Jestem pod dużym wrażeniem i myślę, że nie ostatnie. Dziękujemy bardzo za uwagę.